Witaj wszechświecie. Oto jestem. Co dziś razem przeżyjemy? Tony Brady, takim hasłem właściwie mógłbym co rano witać dzień. Właściwie dzieje się tak, gdy jest weekend. Kiedy jest tydzień pracujący, wiem, co będę robić i niekoniecznie jestem w tego zadowolony. Choć staram się z sercem wykonywać swoją pracę, jakkolwiek by była skromna, to jednak czasem brakuje mi pokory, żeby zaakceptować swoich współpracowników. Zajmijmy się zatem weekendami. W ostatni weekend w Krakowie odbywały się targi książki. Oboje dużo czytamy, synowie mniej. Plan był więc taki, że pójdziemy na targi, pokręcimy się tu i ówdzie, może coś kupimy. Parę godzin, mówiliśmy. Syn odkrył, że jeden z zespołów, którego słuchamy podczas jazdy, napisał książkę kucharską. Kupiliśmy, poszliśmy po autograf. Okazało się, że grają koncert wieczorem tego dnia i zapytali, czy będziemy. Zgodnie z prawdą, powiedzieliśmy, że nie spodziewaliśmy się ich tu i nie wiedzieliśmy, że jest koncert. A oni wręczyli nam bilety dla wszystkich. Wieczór spędziliśmy zatem na koncercie, bawiliśmy się doskonale. Przyzwyczaiłem się, że moje plany biorą w łeb. Nie potrafię jednak przyzwyczaić się wciąż do sposobu, w jaki mój Bóg, jakkolwiek go pojmuję, czasem mnie zaskakuje. To takie przyjemne.